Cześć kochani, witajcie w trzeciej misji z marką Rimmel. Tym razem przedstawiam Wam mój makijaż na dzień pełen wyzwań. Jest to look, w którym czuję się świeżo, pięknie i kobieco, a bazą tego makijażu jest najnowszy podkład od Rimmel, Fresher Skin. Jest to podkład, który na skórze zostawia bardzo piękne, świetliste wykończenie. Mam też dla Was małą niespodziankę, bo jeżeli testowałyście już ten produkt, możecie wziąć udział w fajnym konkursie. Wystarczy, że wejdziecie na stronę, a link do niej znajdziecie w opisie pod moim filmem i tam zostawicie swoją recenzję tego produktu. Możecie wygrać jeden z 8 aparatów Instax. Myślę, że nagrody są atrakcyjne, a zasady bardzo proste, więc trzymam za Was kciuki. Teraz przechodzimy do filmu i zobaczycie, jak krok po kroku wykonałam swój makijaż. Krok pierwszy to nałożenie bazy, która przedłuża trwałość makijażu. Jest to baza Lasting Finish. Przedłuża trwałość nawet do 8 godzin, ma bardzo lekką formułę i witaminę E, dzięki której pielęgnuje skórę. Makijaż zaczynam od oka, więc nakładam korektor rozświetlająco ujednolicający, który przygotuje powiekę do nałożenia cieni. I nakładam rozświetlający cień na całą powiekę ruchomą i lekko przeciągam go w załamaniu powieki. Korzystam z bronzera, aby załamanie powieki przyciemnić i ładnie wykonturować. Następnie rozświetlający cień w dużej ilości aplikuję w kąciki wewnętrzne. Pięknie otworzy oko i da wypoczęte spojrzenie. W makijażu oka skupiam się na dolnej powiece, dlatego podkreślam ją granatowym kolorem kredki Deep Ocean. Przy pomocy pędzelka do linera kredkę rozcieram i wyciągam ją w kąciku, żeby uzyskać efekt kociego oka. Bardzo ważne jest to, żeby kredkę połączyć na górnej i dolnej powiece.
Dolna powieka gotowa, dlatego teraz zabieram się za tuszowanie rzęs i używam do tego Scandaleyes Xtreme, maskary z silikonową szczotką, która pięknie wydłuża i rozdziela rzęsy. I mega ważny element tego makijażu, świetlista, piękna skóra. Dzięki podkładowi Fresher Skin uzyskacie taki efekt. Najlepiej nałożyć go gąbeczką, którą dostaniecie w prezencie przy zakupie nowego podkładu i jeszcze jednego produktu marki Rimmel. Podkład najlepiej nakładać stemplującymi ruchami, możemy wtedy budować efekt krycia. Nakładając podkład omijam okolice oka, ponieważ w tym miejscu nakładam korektor rozświetlający. Dla utrwalenia podkładu stosuję puder Lasting Finish, jednak nakładam go bardzo dużym pędzlem i cienką warstwą, żeby nie stracić tego efektu świeżości. Aby zyskać na czasie, brwi podkreślam żelem koloryzującym od Rimmel. Zrobimy to szybko, a efekt będzie bardzo ładny i naturalny. Kolejny raz sięgam po paletę do konturowania i wybieram koralowy róż, który nakładam w sporej ilości na środek kości policzkowej. I jeden z moich ulubionych elementów, czyli rozświetlenie twarzy. Świetnie sprawdza się do tego rozświetlacz z palety do konturowania. Ma piękny, złocisty odcień. Nakładam go na kości policzkowe, środek nosa i oczywiście łuk kupidyna. Aby całość makijażu prezentowała się świeżo i nienagannie, look dopełniam pomadką nawilżającą, którą wklepuję palcem. Jest to kolor numer 600 Spinol Spring. Mam nadzieję, że makijaż się Wam spodoba i będziecie miały ochotę zainspirować się nim, robiąc swoje codzienne makijaże.